Witam wszystkich. Dzisiaj filmik z serii Agarta poleca. Kto oglądał mój filmik na temat moździerzu, na pewno się zdziwił i pomyślał sobie, po co jej taki przeżytek, przecież są młynki do mielenia przypraw, nasion. I owszem, są. Ręczne, elektryczne. Ja mam młynek firmy Straume, P R L-owski zabytek. Zawsze mieliłam w nim kawę. Kupowałam kawę w ziarnach i codziennie rano mieliłam sobie wspaniały aromat. Mm. Młynki ręczne. W pierwszym młynku mam pieprz kolorowy. Fajnie ten młynek wygląda jako ozdoba w kuchni, ale słuchajcie, wieczko plastikowe. Tutaj w środku też plastik. Ja podejrzewam, że on przedostaje się w trakcie mielenia też do potraw. W białym młynku mam naszą polską gruboziarnistą sól kłodawską. Natomiast w czarnym korzennik lekarski, wspaniały dodatek do warzyw, na przykład do szpinaku, a jeśli ktoś je mięso, to polecam dodać do dziczyzny. Rozkręcę Wam jeden młynek. Nakrętka aluminiowa niestety. W środku drążek metalowy, niewiadomego pochodzenia, w sensie <laughs> nie wiadomo co to za metal, ja nie wiem, nie znam się. No i drewno. Na całe szczęście lakierowane są tylko z zewnątrz, w środku nie. Także tak, mielić czy nie mielić? Oto jest pytanie. Ja nie kupuję mielonych przypraw w sklepie, dlatego że mają gorszy aromat i niestety takie mielone, kup-, kupne, mm, mają wpływ na smak potrawy. Po prostu ten smak jest gorszy. I druga sprawa, w czym mielić? Młynek elektryczny, ręczny, a może moździerz? Wybór należy do Was. Dobra, na dzisiaj to tyle. Cześć. Do następnego. Pa.